Cześć, witajcie. Dużo osób pyta o baterię i tak widzicie, nie wiem, czy dobrze widzicie, a może zrobimy tak, że po prostu tutaj zbliżmy maksymalnie. trzy procent mamy i no bateria już jest na kompletnym wyładowaniu. Teraz tak, robię to ze względu na to, że bardzo dużo pytań mam odnośnie baterii, jak ona się sprawuje. Więc muszę przyznać, że po ostatniej aktualizacji i w ogóle z biegiem czasu troszkę bateria się unormowała i rzeczywiście troszkę lepiej się sprawuje. Więc teraz mamy szesnaście godzin, nie no piętnaście godzin od odłączenia od ładowarki, czyli o szóstej rano. No i tak, jeśli chodzi o ekran, to mamy trzy godziny czterdzieści minut. Myślę, że to jest dobry wynik, biorąc pod uwagę, że mam włączoną synchronizację w tych wszystkich skrzynek Google'a, Dropboxa, Twittera. No sporo tego jest tak naprawdę i myślę, że taki wynik jest jak najbardziej odpowiedni. Mnie wystarcza, jest godzina dwudziesta pierwsza, więc telefon mogę spokojnie sobie już teraz podłączyć do ładowania. Szczerze powiedziawszy, nie polecam aż tak czekania do końca, aż bateria się rozładowuje właśnie do takiego stopnia, ale chciałem Wam to właśnie specjalnie pokazać. Myślę, że spokojnie, jak już mam te piętnaście procent, możemy podłączyć sobie telefon. No, lepiej to działa po prostu w kwestii tego, jak później bateria będzie się sprawowała. Przypominam po prostu dla tych, którzy też zadają dużo pytań, obecne baterie lubią taki stan bardziej naładowania baterii w przedziale czterdzieści do osiemdziesięciu procent niż całkowitego rozładowania. Zresztą jak otrzymujecie telefon w pudełku i otwieracie i włączacie telefon po raz pierwszy po włożeniu baterii, to na ogół macie pięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent naładowania telefonu i to jest taki optymalny jakby stan dla baterii. Ona najlepiej wtedy jest też przechowywać właśnie baterię w takich warunkach i najlepiej jest też, jak telefon jest w tym stopniu naładowany, więc trzy godziny czterdzieści minut wyświetlacza, piętnaście ponad godzin czuwania telefonu, czy użytkowania właściwie telefonu. Myślę, że można by było ten, ten wynik jeszcze poprawić, gdyby nie Chrome, który po prostu ja bardzo dużo używam, a on jednak renderuje te strony i gdybym sobie po prostu odpuścił Chrome i nie korzystał z przeglądarki, nie czytał tyle w internecie, to, to wyglądałoby to zdecydowanie lepiej. Znaczy myślę, że jeszcze na pewno tam z pół godziny więcej, czy czterdzieści minut więcej na, na ekranie i parę godzin więcej tutaj w całkowitym rozrachunku, jeśli chodzi o baterię. Dobra, to tyle. Dajcie znać, jak u Was wygląda w Samsungu Galaxy S cztery yy, bateria. No i jeśli macie inne urządzenia, to również pochwalcie się swoimi osiągnięciami. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.